I właśnie pytanie do Was, co się zadziało w Mavericks, co się nie działo w Golden State, że nagle okazuje się, że człowiek, którego skazywali na przedwczesną albo zasłużoną emeryturę, nagle okazuje się, że jednak potrafi grać w kosza i potrafi strzelać.
Cóż, tu mógłbym chyba tak bardziej pokazać, jak to Klay zwykle w swoim zwyczaju miał takie aroganckie cztery palce na znak czterech mistrzostw, ale każdy z tych czterech palców by coś oznaczało. Bo po pierwsze efekt, no może nie świeżej miotły, bo to nowej miotły, jak to zwykle jest w przypadku trenerów, ale jednak nowe otoczenie często daje nowy zastrzyk energii, daje ten powiew świeżości, no bo jednak przez tyle lat grając w Golden State, no naprawdę weźmy pod uwagę, że my patrzymy na to jako czasami może jakaś romantyczna tutaj miłość po prostu do klubu, ale dalej to jest praca, to jest jednak praca w danym miejscu przez kilkanaście lat, to są wzloty i upadki i my możemy patrzeć na to z tej perspektywy takiego przez pryzmat, o jak oni świetnie współpracowali, że oni są sobą wierni. Nie, to dalej jest praca, tak jak wszyscy chodzimy do pracy, tak Klay też chodzi do pracy, a drugim palcem
To jest najfajniejsza praca świata, bo nigdzie tak się nie zarabia jak w NBA, w żadnym innym sporcie.
to na pewno.
W pierwszej dziesiątce najlepiej zarabiających sportowców świata jest czwórka z NBA. No i te gwarantowane pensje, możliwość wyjazdu na pogrzeb babci bez straty nawet jednego centa i tym podobne.
Tak, no przede wszystkim ta gwarantowaność, czego na przykład w NFL nie ma, mimo że jest moim zdaniem bardziej kontuzjogennym i znaczy szybciej kończącym kariery sportem, tak, bo tu nie ma tej gwarancji, że po jednej kontuzji nie będziemy w stanie wrócić tak szybko jak w przypadku NBA, albo że tą karierę nadrobimy intelektem, no bo albo mamy szybko biegać, no to mamy szybko biegać i tyle.
Nie? I emerytura jeszcze odkładana, tak?
Ale tak.
No, Marcin Gortat.
No to akurat zasługa NBA, bo i całe szczęście, no bo tutaj ten spadek był bardzo duży, no bo tak, no ale to też spowodowane tym, że no skoro już zaczynają, znaczy kończą karierę z tak wysokiego C, no to niestety potem ta emerytura jest dosyć...
Tak. Czy umowy zbiorowe i stowarzyszenia graczy. A, fajnie, że o tym mówimy, bo ja tak króciutko jeden wątek, bo jest parę osób w Polsce, które wypowiadają się na temat NBA, że tak powiem, nie mając pojęcia, jak funkcjonuje ta liga. To jest w ogóle nie do wyobrażenia. To tak jak Charles Barkley ma prawo nie znać, kto gra w poszczególnym zespole, zwłaszcza na początku sezonu. Tak ja uważam, że ludzie, którzy zajmują się, czy próbują się zajmować NBA, nie wiedzą, że tam można tyle zarabiać. Ktoś tam, nie wiem, krzyczy, że dlaczego to ktoś tam zarabia 20, inny 50, no to niech sobie poczyta CBA, niech wie, co to jest salary. Natomiast też weźmy pod uwagę, że NBA ma pokrycie co do centa na te miliony, na te setki milionów, na te miliardy. Ile tam? 13 miliardów było przychodów NBA jeszcze w poprzednim sezonie, także spodziewajmy się, że będzie więcej. Także w tym wymiarze to jest liga można powiedzieć, najbardziej zawodowa, z jakich można sobie wyobrazić i jeszcze na dodatek rewelacyjnie traktująca swoich pracowników, niemal wszystkich bez wyjątku, prawda? Także to też jest godne podkreślenia. Uczmy się tego zawodowstwa od NBA, a przede wszystkim struktury finansowo-ludzkiej, tak bym powiedział.
Tak, drugim tym można powiedzieć palcem z tych czterech palców Klaya, jakbym to nazwał, jest przede wszystkim inna trochę, może nie rola, bo rola cały czas no zawsze była do strzelania, do tej egzekucji z załuku, ale trochę w innej sytuacji, ponieważ dotychczas musiał o wiele więcej pracować i takie było założenie Golden State. Bazowaliśmy na ruchu, na ścięciach, na większym zaangażowaniu zawodników bez piłki. Nie ma co się oszukiwać, że no, metryki nie oszukamy i biegając wokół po boisku, jeżeli nawet, no wiadomo, możemy wziąć fenomen Stefa, który czasami jak pokażemy, ile on biegnie w ciągu jednego posiadania, w ciągu 24 sekund, czyli no tak de facto to 18 liczmy tak naprawdę od przeprowadzenia piłki przez kogoś na połowę rywala. No to jeżeli pomyślimy o tym, że zawodnik po zerwaniu ACL-a, po kontuzji Achillesa ma dodatkowo tyle generować jeszcze z siebie siły, no ta skuteczność będzie spadała. Tu mamy sytuację taką, że on jest w piękny sposób, może być obsługiwany przez Lukę. To jest już czasami też ten komfort, że jego zmęczone nogi po prostu muszą chwilę poczekać i zrobić powiedzmy dwa kroki w prawo, żeby tutaj znaleźć ten passing lane, znaleźć ten moment, to okno do podania, bo Luka, no zresztą widać było, jak przez Wemby'ego podał za głową, za jego głową, za wszystkimi tak naprawdę. No
Blind pass, tak, ten słynny.
to jest prawdziwy no look pass. Pamiętajmy, że to często się zdarza, że ktoś podaje i odwraca. Tu, na którymś z meczów w tym sezonie właśnie podali różnicę, że jest no look pass i look away pass. To są takie dwie różnice, takie małe, ale jednak widoczne różnice, ale to, że on może stanąć przez chwilę w rogu, może dwa, trzy posiadania trochę jakby czekać na to, że po prostu ta obrona od niego odejdzie, bo muszą się poświęcić i skupić na Luce, no to też daje szansę na to, że on zagra lepiej, że ma więcej energii, ma więcej werwy, no bo po prostu mniej energii go kosztuje to. Kolejna sprawa jest taka, na chwilę obecną wydaje mi się, że Dallas trochę jest jednak jeszcze minimalnie lepszym zespołem defensywnym niż Golden State, nawet z tego powodu, że ma potencjał pod koszem najzwyczajniej w świecie, ma ten shot blocking, ma to, że i Daniel Gafford, i przede wszystkim Dereck Lively są tutaj naprawdę zawodnikami o dużym potencjale defensywnym. Daniel Gafford może już tego wiele, wiele potencjału nie ma, bo już raczej go w pełni wykorzystał, ale sufit Dereka jest naprawdę tutaj wysoko. To też pozwala.
PJ Washington jeszcze się rozwija, prawda, jako two-way player.
Jak najbardziej to tak, tu defensywnie tutaj naprawdę bardzo dobrze wygląda, co oznacza, że Klay już nie musi tyle próbować pracować w obronie, bo to już nie jest ten sam Klay, to nie jest typowy three and D, to już jest raczej three z odrobiną D.
Więc też tu mówimy o sytuacji takiej, że ta energia znowu jest przekazana na to, na co chcemy, żeby była przekazana. Czyli zakładamy, ok, Klay, już nie jesteś typowym stoperem, już nie jesteś tym plastrem, że kładziemy cię na najlepszego obwodowego drużyny przeciwnej, rzucaj. Masz lepsze okazje, nie musisz też tyle biegać, nie musisz tu wykonywać maratonu wokół boiska. Znajdziesz swoje miejsce, a nawet jeśli nie, to Luka i tak cię znajdzie. No i kolejna sprawa, myślę, że jednak tu zapominamy jeszcze jednej rzeczy, bo miał lepsze oferty, jeżeli patrzymy czysto finansowo. Tu była kwestia bardzo prosta jeszcze, wygrywanie. Dallas, jakby nie patrzeć, jest tutaj dalej potentatem, tak, jakby nie patrzeć, finały konferencji. Drużyna, która naprawdę potrafiła sporo namieszać, mimo że chyba niekoniecznie każdy widział ją aż tak wysoko, bo to raczej upatrywano powiedzmy Denver, no wiadomo, być może Minnesotę, może Oklahomę, więc tu to Dallas było tak trochę, może nie jako underdog, ale jako taki trochę cichy, taka cicha niespodzianka, więc on też wchodzi do drużyny, która nie ma aspiracji, o dobra, jeszcze musimy przed playoffami wygrać 1-2 mecze play-inów. Nie, nie, nie. Tu mamy sytuację taką, że my się bijemy o to, żeby mieć przewagę parkietu w pierwszej rundzie, być może jeszcze w drugiej, w zależności od sytuacji. Więc to są takie cztery powody, dla których jednak, no, zwłaszcza na samym początku, no, naprawdę jest z czystego takiego psychologicznego punktu widzenia, daje tych skrzydeł, że rzeczywiście tej Rumaki z Dallas mają powód do zadowolenia i też zwłaszcza, chociaż już nie najmłodszy, tutaj Rumak Klay potrafi sporo zdziałać, bo nie zapominajmy, że no, rzut ma fenomenalny, zresztą pokazywali kiedyś filmy, kiedy miał kontuzjowaną prawą rękę, w jaki sposób on potrafi rzucać lewą. I nie mówię tutaj o layupach, mówię tu o samym rzucie. Więc jeżeli trochę ograniczymy jego rolę, no to dostajemy de facto lepszą wersję Tima Hardawaya Juniora, no bo z lepszą selekcją rzutową, no i dalej moim zdaniem jako trochę mniej streaky shooter tak naprawdę, który już nie ma tak wielkich odchyleń od swojej jakiejś tam średniej, zwłaszcza jeżeli już nie musi kreować sobie sam po koźle, bo to jest przede wszystkim rzecz, której mam nadzieję, że nie będzie musiał powtarzać z Golden State, czyli jakieś próby w ogóle po koźle, oprócz najprostszych mini closeoutów.
No tak, tutaj w tym przypadku tak naprawdę zadziałała proza życia, czyli kwestie finansowe, można powiedzieć tylko i wyłącznie. Dlatego, że duet właścicielski Golden State Warriors już kolejny sezon musiał oszczędzać, oni zbili budżet o ponad 30 milionów dolarów, 35, jeżeli dobrze pamiętam, może nawet więcej, bo to tam jeszcze te rozliczenia z tymi zawodnikami, co byli tam w lidze letniej, którzy grali w preseason i tak dalej.
Natomiast tu nie wchodziło w grę to, żeby podpisał taki kontrakt, który by mu dawał, nie wiem, 40 milionów dolarów, prawda, w Golden State Warriors Klay. Klay też jest zadowolony, bo wyszedł z tej trudnej sytuacji, że przestali istnieć Splash Brothers, bo trafił rzeczywiście do drużyny, która go chciała, która go potrzebuje, gdzie nie musi się nabiegać po tych zasłonach, tak, gdzie nie musi korzystać ze staggerów i nawet większej liczby kolejnych zasłon, tylko zajmuje dobrą pozycję, tam dostanie piłkę co do milimetra, o czym wspomniałeś, tak, że no, nikt lepiej go nie znajdzie podaniem niż Luka Doncic, prawdziwy artysta, jeżeli chodzi o precyzję do grania. Natomiast w perspektywie może być z tym kłopot, dlatego że jeżeli Dallas Mavericks, którzy mają z kolei nowy duet właścicielski, który uznał, dobra, byliśmy w finałach NBA, tym razem przegranych, ale co musimy zrobić, żeby zrobić ten kolejny krok, wiedząc, że trochę takim wężowym ruchem do tych finałów NBA z zachodu weszliśmy, a konkurencja na zachodzie nie śpi. Musimy nie dość, że podwyższyć budżet i rzeczywiście podwyższyli budżet Dallas Mavericks, to jeszcze musimy zyskać takich graczy, którzy będą nam się w tym budżecie mieścili tak do 190 milionów dolarów. Zobaczmy, jakie to są pieniądze, to jest w ogóle nieprawdopodobne. Gdzie jakaś tam Euroliga? Kto tu mówi, że Euroliga jest ligą konkurencyjną dla NBA? To jeszcze pozyskali naprawdę grupę ciekawych graczy. Tu mamy Spencera Dinwiddie'ego, mamy Quentona Grimesa, jednego z takich, które ja sobie bardzo cenię. Postępu Knicksów nie było, gdyby nie ten gracz, tak? Jest Nnaji. Oni sporo stracili, bo jednak Derrick Jones to był stoper, że ho, ho, na pozycję od jedynki do piątki. Zawsze jest to ryzyko, prawda? Ciut korygujemy, to Knicks poszli za daleko w tych korektach, tak? I wyszło im niemal zupełnie coś nowego. Natomiast Dallas Mavericks tutaj aż takich zmian nie robili, bo oni byli bardziej, no tam też bardzo inteligentny jest GM, zresztą działający w komfortowej dosyć sytuacji, Nico taki, który wie, że może wydać więcej. Także początek fajny dla Klaya, ale liczmy się z tym, że pójdzie w dół, tak? A już cokolwiek, gdyby się ten ich nowy tercet rozwijał ze względów zdrowotnych, tak? To będzie kłopot. Także Dallas Mavericks mogą mieć kłopoty, żeby utrzymać tę aż tak wysoką pozycję, bo przecież oni byli sporo niżej po sezonie zasadniczym, w poprzednich rozgrywkach chyba na piątej pozycji, tak? Natomiast muszą polegać na tym, że coś stracili, coś zyskali, mają może większą głębię, tak, skoro Maxi Kleber może wchodzić z ławki, jeszcze paru innych zawodników, Lively, Z drugiej strony oni byli też elementem zaskoczenia, bo to, jak zrobili korekty kadrowe w lutym, istotne, tak, można powiedzieć z dwoma nowymi zawodnikami w piątce, to już tego atutu nie mają. Już są rozpoznani, tak jak nie byli doskonale rozpoznani. Także Mavs mogą mieć troszkę takie problemy, czy może nie aż taki postęp, a może nawet lekki regres w porównaniu z poprzednim sezonem, chociaż mówię o rozgrywkach zasadniczych. Playoffs to będzie zupełnie inna historia, tak podobnie jak Knicks, prawda? Czyli coś mamy poprawić, żeby wejść na jeszcze wyższy pułap, a to zawsze jest dużo trudniej wejść z pozycji 10 na czwartą niż z pozycji drugiej na pierwszą.
Tylko przypomnę to, co mówił Shaquille O'Neal, że jeżeli Klay Thompson będzie miał średnią 20 punktów na mecz, to Dallas wygrają mistrzostwo, a na ten moment Klay Thompson po trzech meczach ma 19,7 punkta.
Czyli nie zostaną mistrzami.
Nie, na ten moment nie ma szans.
Nie, myślę, że to jest dosyć wysoka średnia jak na Klaya, biorąc pod uwagę otoczenie też najzwyczajniej w świecie, tak? Bo jednak w hierarchii można powiedzieć, że i Luka swoje zdobędzie, i oczywiście Kyrie, no i karmienie łyżeczką tutaj wszystkimi lob pasami do wysokich, no i oraz PJ Washington, więc tutaj no, myślę, że w tej hierarchii to 20 punktów to tak wzięte chyba, bo łatwo napisać na kartce 20 niż 19,5 czy inne cyfry, więc myślę, że tutaj to wyliczenie Shaka jest takie no, bardzo, bardzo na oko wzięte, ale tak, zdecydowanie, ale myślę, że
Poszedł na łatwiznę troszkę, tak? Poszedł na łatwiznę. Jak to Shaq, jak to Shaq. Buty też nam oferował, niedrogie dla wszystkich i tak dalej. Podobno niezłe.
no zobacz,
Nie, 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 nie. Jeżeli chodzi o... Tak, dla dzieci to są spoko, ale dla poważnych graczy to nie są dobre buty.
No tak. No nie, nie, no to on nie mówił o tym, że to dla graczy, tylko właśnie dla dzieciaków, nie? Także fajnie, tu jest akurat, tu jest.
tak.
Zresztą Shaq zawsze, jeżeli chodzi o etykę, nie można było mieć do niego specjalnych pretensji.
Nie. No mówię, moim zdaniem to po prostu jest fajna wymiana, może nie bezpośrednia, ale jednak Tim Hardaway za Klaya Thompsona, o ile Tim Hardaway nie za bardzo nawet tą defensywę miał kiedykolwiek wpojoną. No i ta selekcja rzutowa, zresztą oglądałem teraz mecz Miami z Detroit, no to ta selekcja rzutowa naprawdę jest katastrofalna i to jest na zasadzie w momencie lecenia piłki do rąk Tima Hardawaya Juniora już wie, on podjął decyzję, że ten rzut odda, a czy w najbliższym ułamku sekundy do niego dobiegnie obrońca, czy ją dobrze tę piłkę złapie, czy dobrze ustawi nogi, to już jest naprawdę najmniejsze znaczenie, czy ewentualnie zostało na zegarze jeszcze dodatkowe 20 sekund.
Ale ma tworzyć show, bo Detroit też na tym, no muszą, tak?
No,
Natomiast zobaczmy, jakie wielkie zyski Golden State Warriors w miejsce Klaya za te same pieniądze. Oni zyskali 4 zawodników.
No ja bym niestety też takiej zmiany dokonał, znając jakby historię, tak, Klaya te ile tam lat, 13 lat wspólnej gry, tak.
Znaczy on w Golden State już tak, no, znali się dobrze wiedzieli, inaczej, wszyscy wiedzieli,
Chłodna kalkulacja.
tak, kto czego oczekiwał najzwyczajniej w świecie, to już wiadomo było, że jedna ze stron na pewno nie będzie zadowolona, a nikt sobie nie chciał na to pozwolić. Najzwyczajniej w świecie. Nie ma miejsca na czegoś takiego.
A jeszcze nie wspomnieliśmy przy okazji Knicksów o stracie Hartensteina, bo Amerykanie się nauczyli wymawiać właściwie nazwisko niemieckiego gracza, urodzonego chyba w Stanach.
No to jest duża strata niestety. To
To dawało deskę, pamiętamy, co działo się w playoffs, prawda, co robi.
tak, ale nie zapominajmy o jego ofensywnym arsenale, bo to w jaki sposób, zresztą tak samo jak bardzo zawsze lubię, bo też jest leworęczny, jak ja, a więc z przyjemnością oglądałem jego wszystkie półhaki, takie prawie półszoty, floatery z okolicy, no już wewnątrz pola 3 sekund, ale no powiedzmy z tej dalszej odległości, naprawdę robi to.
Ale widać, ile on pracował, prawda, żeby się udoskonalać. Chłopak, którego nie chciano tam w wielu klubach, nawet w Europie.
Tak, no ale no tu ta skuteczność to, że nie można było go w żaden sposób stamtąd zostawić samopas, bo po prostu dokładał Tak.
No i ofensywna zbiórka, której teraz Knicks mogą nie mieć.
No zobaczymy, no myślę, że tam jak przyjdzie co do czego, to Josh Hart tam weźmie odpowiednie specyfiki, urośnie 15 centymetrów i dalej będzie.
No będzie trudniej, jak bez Hartensteina i Achiuwy. A, jeszcze warto powiedzieć, że Knicks po prostu też nie było stać na niego.
No niestety, tak. No po takim sezonie,
Bo on jest drugim najlepiej zarabiającym Oklahoma City Thunder w tej chwili. Tylko Shai ma więcej.
no tak, znaczy po takim sezonie to było do przewidzenia, że tu nie ma opcji zatrzymania, no bo po prostu ofensywnie potrafił zrobić swoje, te właśnie wszystkie półhaki, dodatkowo zbiórka w ataku, no i możliwość jeszcze,
30 milionów nie było stać Knicksów, żeby płacić Hartensteinowi.
no niestety, no ale no też takie są czasami realia, że dobrze wszyscy wiedzą, że niestety po sezonie, po takich playoffach to kolejka się ustawi tak naprawdę po takiego zawodnika.